You should take it slow.
Siema, z tej strony Joel, zapraszam na kolejny odcinek na moim kanale i kolejny odcinek z MTA San Andreas. Tym razem po dłuższej przerwie postanowiłem sobie zagościć na serwerze Denver MTA. Dodam na samym początku, że to wideo było nagrywane wcześniej. Teraz tą ścieżkę dźwiękową dogrywam właśnie w tym momencie do tego, ponieważ ogólnie chciałem ten materiał pociąć, żeby nie zanudzać i tak mniej więcej na sam początek jakoś ten serwer pokazać. No i jesteśmy tutaj na samym początku właśnie w przebieralni. Takie tutaj mamy właśnie skiny, jak widzicie. Troszeczkę materiał jest lekko ogólnie przyspieszony. No bo tak jak mówię, po prostu zrobiłem wszystko w tym temacie, żeby ten odcinek nie był jakiś taki nudny, długi i ciągnący się, że tak powiem. Tylko żeby po prostu takie najważniejsze info w nim zawrzeć. Tutaj mamy urząd, taki standardowy, ale prawka akurat tutaj nie można zdawać, bo właśnie w tym celu tutaj wbiłem. Prawko jest w innym miejscu. Mamy tutaj, jak widzicie, panel F1 i nawet jest spoko grafika. Jakieś tutaj widać aktualizacje na tym serwerze też mają miejsce. I cóż, ogólnie właśnie co do samej grafiki chciałem powiedzieć, że podoba mi się nawet. O, tak jak widzicie teraz tutaj ten panel pojazdu też jest spoko, tylko tyle, że brakuje w nim ogólnie opcji otwierania, zamykania bagażnika i ewentualnego zamykania zamka, ale no bez tego też da się żyć. Nie wiem, czy ta grafika jest ogólnie na serwerze autorska, czy też po prostu, nie wiem, z jakiegoś innego serwera była ściągnięta i ewentualnie delikatnie przerobiona. No i tak to wygląda. Teraz sobie tutaj jadę w celu zdania prawka na chwilę obecną. I przy okazji tutaj sobie zwiedzam serwer, bo to były moje początki właśnie, tam dopiero co sobie rozgrywkę na nim zacząłem. I tak jak mówię, będę wam tutaj po kolei sukcesywnie pokazywał jakieś ciekawsze elementy z właśnie serwera. Tam po prawo mieliśmy salon pojazdów, ale to potem będzie pokazane co i jak, bo potem sobie pojadę i zobaczę, jakie są mniej więcej ceny na tym serwerze, jak to wygląda z gospodarką. No na pewno są duże zarobki, ale ciekawe jak to wygląda z wydatkami. Prawko jest tutaj na samochody osobowe bezpłatne i jak widać jest ono standardowe, tak jak na takim zwykłym serwerze, czyli jeździmy od blipu do blipu, zaliczamy punkty, no i oczywiście wiadomo, że nie możemy tym pojazdem w coś przypierniczyć, że tak powiem. Dodatkowo jeszcze chciałbym wspomnieć, że nad postacią mamy takie fajne ikonki, które się pojawiają.
Jak na przykład posiadamy broń, bo jest tutaj też strefa DM, to właśnie taka ikonka broni się pojawia. Jeszcze tam jest też taka praca zbierania marihuany. Z tego co widziałem, to jeśli mamy jakieś właśnie zbiory tej maryśki przy sobie, to pokazuje nam się właśnie taka ikonka stosowna co do tego nad postacią. No jest trochę tych ikonek, powiem wam szczerze, więc to też jest na plus, naprawdę, mogę tutaj powiedzieć. Jeszcze co do samego powrotu na MTA, czemu akurat ten serwer? Wziąłem sobie ten serwer, ponieważ przede wszystkim nie chciałem na sam początek zaczynać od jakiegoś serwera typu, nie wiem, 4life, Pylife czy jakiś inny z tego typu gospodarką, tylko chciałem po prostu na luzie tak sobie wbić, pobawić się, że tak powiem. I tak miało to właśnie wyglądać, bo na razie nie chcę się męczyć co do jakichś serwerów nowych. Na pylu ogólnie mógłbym zacząć grać ponownie, ale no musiałem pomyśleć nad koncepcją, co by tam porobić, bo majątku mam sporo. Na razie w żadne auta nie chcę tam inwestować, przynajmniej na ten moment, bo w chwili obecnej jakoś nie ciągniemy, żeby tam zagrać. No i tak to wygląda. Tutaj mamy, jak widzicie, pracę magazyniera. Mamy tutaj punkty pracy do zdobywania i właśnie jak zdobędziemy 500 punktów na tej pracy, czyli będziemy mieli 500 paczek przeniesionych, bo jedna paczka równa się 1 punkt plus 1 punkt również do reputacji, to wtedy mamy możliwość biegania sprintem, a więc też jest to na plus. Ogólnie zarobki na tej pracy, no to są po prostu no takie jak dla początkujących graczy, tak, żeby starczyło sobie zarobić na jakieś pierwsze auto, ale z tego co widzę ogólnie na tym serwerku, no to wygląda w ten sposób, że każda praca praktycznie, pomijając tą i tą pracę marihuany, wymaga od nas jakiegoś odpowiedniego poziomu RP, więc musimy to RP zdobywać, żeby do danej pracy się dostać. No ale gdzie mamy zdobyć RP, jak nie właśnie tutaj na tym magazynie. Więc to też jest jakaś tam złożoność. Nie jest to tak po prostu, że zarabiamy, tylko kupujemy pojazdy, tuningujemy i coś tam odwalamy. Także no coś tam się dzieje w tym temacie. Zawsze jakieś rzeczy na plus. No i tak jak mówię jeszcze tutaj co do samego powrotu na MTA, powiem, że jakieś inne serwery też już mam na oku tego typu. Oczywiście takie, na których gra troszkę graczy, no bo nie będę grał na takim serwerze, gdzie tam jest z 10 osób, bo to nie ma najmniejszego sensu, szkoda tylko czasu mojego i myślę, że waszego też, jeśli byście to oglądali, bo te ogólnie moje odcinki, czy teraz, czy te, które były poprzednio, kilka miesięcy temu robione, nie mają na celu po prostu promocję danego serwera, tylko mają pokazać danemu graczowi który tutaj ewentualnie byłby zainteresowany rozgrywką na nim, jak to wszystko wygląda i dopiero jak sobie wejdzie na ten serwer, no to zadecyduje, czy chce tu grać, czy też nie. Tutaj teraz, jak widzicie, wbiłem sobie do ogólnie burgerowni. Myślałem, że można tutaj, nie wiem, jakieś jedzonko kupić czy coś takiego, a tutaj się okazuje, że właśnie w tym blipie, który tutaj widzimy, trzeba tam stanąć, bo można na tym serwerze robić napady na dane obiekty. I teraz sobie tam polecę właśnie po skuterek. Skuterek już tutaj mam, bo zrobiłem szybkie cięcie. I widzicie, stacje radiowe działają, więc też na plus, bo lubię serwery, gdzie właśnie działa radio. Nie lubię serwerów, gdzie tak naprawdę nic nam nie działa. Też ostatnio, jak miałem właśnie sobie nagrywać MTA, ale jednak dałem sobie z tym spokój, to jakiś czas temu było, ja na jakiś serwer wbiłem, nawet nie pamiętam, jak on się nazywał, bo już chyba nie istnieje, jest zamknięty, to też ani radio nie działało, ani nic, no to są takie podstawy tak naprawdę dla przyjemności z rozgrywki. No ale no niestety, no, na niektóre serwery jednak nie chcą się postarać, a potem się dziwią, że jest jak jest i niestety upadają. No ale no cóż, no. To są pieniądze właścicieli, bo to oni płacą za wynajęcie serwera, więc nic mi do tego. No ale tutaj widzicie taki pierwszy lepszy salon pojazdów. Kupię sobie chyba Clovera, bo dawno nie miałem tego auta i sobie potem tutaj stuninguję jakoś. Tutaj na górze też takie auta jak widać w tym salonie. No i cóż, tutaj jest przecho, ale ono nie działa, bo nie ma tutaj markera odpowiedniego, żeby po prostu auto oddać, jak również odebrać. No i to by było na tyle z tego serwera. Ja się będę z wami powolutku żegnał. Także zostawcie łapkę w górę, subskrypcję. No i cóż, do następnego odcinka. Na razie, siemanko.